No to Łukasz, powiedz jeszcze, czy myślisz, że będziemy świadkami w najbliższym czasie ATH na Ethereum?
Patrząc na to, co się dzieje na Ethereum, to zaczynam myśleć, że tam faktycznie dochodzi do jakiejś <laughs> zmowy cenowej, bo mamy olbrzymie skupy. Sam Tom Lee kupił przecież prawie za $1 miliard Ethereum. Wydaje się, że faktycznie ta presja zakupowa narasta. Wchodzi w tej chwili w Ethereum i w Bitcoina też. Stara gwardia. Ludzie, którzy nie od lat, ale od pokoleń działają na rynkach kapitałowych i oni naprawdę są znacznie lepsi niż my i oni potrafią robić wiele, wiele różnych trików. Ja już nie chcę przywoływać Sorosa, który sprzedawał miedź, gdy chciał kupować. Naprawdę tam są nieźli, nieźli gracze i o ile technologicznie mogą czegoś nie rozumieć, jeżeli jakieś nowinki mogą ich zaskakiwać, to oczywiście, ale to nie jest ich domena. Ich domeną jest handel na rynku, manipulacja emocjami, manipulacja przekazem. To jest to, co oni potrafią naprawdę dobrze robić, dużo lepiej niż sobie wyobrażamy. Jak słucham Toma Lee, to ja jestem przerażony. Ja jestem byczo nastawiony bardzo do Ethereum, ale jak on mówi 60 tysięcy i to w przyszłym roku, 27, jak on mówi o 20 tysiącach w tym roku.
Tylko rozumiesz, nikt nie może być sędzią we własnej sprawie. Tak sobie myślę, czy słuchanie Saylora, czy właśnie Toma Lee, którym wybitnie zależy na tym, żeby akurat ceny były wyższe.
Wiesz, możesz patrzeć na to inaczej, możesz patrzeć tak.
Wiadomo.
Oni się go pytają, dlaczego kupujesz? A on mówi, bo uważam, że wzrośnie.